Nie nagrywał pan, nie, bo Polskie nie puszcza, bo to wstyd.
sześćdziesiąt pięć siedemdziesiąt dwa dzisiaj niestety Opole wygrało u nas. Trenerze, nie będę dzisiaj żartował, bo nie czas na żarty. Kilka słów o meczu.
Nie, czemu akurat dzisiaj jest dobra pora na żarty, bo, bo, bo to, co my tam graliśmy w koszykówkę, zwłaszcza w drugiej połowie, to akurat jest dobry temat do żartów. Chociaż czas i miejsce i okoliczności nie są sprzyjające do żartów. Przede wszystkim na początek serdeczne gratulacje dla drużyny z Opola i dla mojego serdecznego kolegi Kamila, bo, bo naprawdę zrobił super robotę w Opolu. <clears throat> Mając naprawdę dobrych zawodników, potrafił stworzyć z nich drużynę grającą bardzo dobrze, bo nie zawsze zestaw dobrych zawodników gra bardzo dobrze. A ta drużyna gra bardzo dobrze. Pokazuje to z meczu na mecz i, i robi naprawdę dobrą robotę. A tak jak powtarzam, no, wykorzystanie doświadczonych, dobrych graczy też jest nader istotne, także gratuluję Kamilowi. Trzymam za niego i za drużynę kciuki, bo to dobrze walcząca drużyna, grająca w basket i chcąca, chcąca robić koszykówkę. Klub zawsze sportowo walczy, bije się, robi postępy rok po roku po awansie. Dobra, utrzymanie, potem dobry sezon, teraz bardzo dobry sezon. Wszystko jest budowane tak, jak powinno być budowane, także bardzo mi się to podoba i gratuluję. Co do przebiegu samego meczu, są dwie ścieżki. Jedna ścieżka jest taka, że mogę opowiadać parę dyrdymałów, które niczemu nie będą służyć, albo mogę powiedzieć rzeczy, których nie mogę powiedzieć, więc po co, po co coś mówić. Weszliśmy w mecz dobrze, po czym nagle zostaliśmy zatrzymani. A grać na równi z Opolem jest bardzo ciężko. Cały czas się utrzymywała ta przewaga pięciu siedmiu punktów. Zrobiliśmy takie morze głupot. Brak deski, rzuty znikąd, autopromocja, nie wiem, granie pod siebie. Zupełnie nie to, co trzeba. A powtarzam przed każdym meczem zawodnikom, że są jakieś rzeczy, które mamy, jakieś cele, marzenia, a są jakieś rzeczy, które są bonusem ekstra dla nas, które możemy zrobić i które mogą nam przynieść jakąś satysfakcję. Ale to jest tylko i wyłącznie ich wybór, czy oni będą chcieli to zrobić, bo ja oczywiście błędy i porażki biorę na siebie, bo to jest moja wina i nie zamierzam nigdy mówić inaczej. Natomiast swoje oczekiwania co do pewnych rzeczy u tego zespołu mam i, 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 i powinny pewne rzeczy wyglądać tak, jak powinny, ale to już jest, to już jest inny temat. Hmm. Może tyle gwoli podsumowania. Jak podsumuję sprawę Piotrek, będę chciał jeszcze dwa zdania powiedzieć organizacyjne, także jak będzie możliwość, to dziękuję.
Piotrek, Piotrek, wnosisz bardzo dużo energii, jesteś wszędzie. Natomiast dzisiaj mecz chyba wyjątkowo nie po twojej myśli przebiegł. Powiedz dwa słowa.
No, mecz weszliśmy bardzo fajnie, e, zrobiliśmy duży run, e, to zrobiło nam trochę przewagi, natomiast potem e, coś stanęło. E, mieliśmy fajną obronę, bo wykonaliśmy fajną robotę agresywnie, przy osiemnastu stratach e, my mieliśmy dziesięć, ale nie potrafiliśmy tego wykorzystać. trzydzieści pięć procent z gry, no ciężko wygrać e, taki mecz, tym bardziej, że był to mecz tak naprawdę u nas i niewykorzystane szanse zemściły się na nas, przez co naprawdę tak ciężko było wytrzymać e, na równi mecz z, e, z A Z S-em. Mówię, dobra obrona, natomiast zabrakło koncentracji do końca. Jakbyśmy utrzymali e, skuteczność z początku i walczylibyśmy tak jak na początku, myślę, żebyśmy wywieźli dzisiaj wygraną. Natomiast dzisiaj zabrakło tego i, i musimy wracać z przegraną.
Zaczęliście czwartą kwartę dziesięć dwa, więc całkiem nieźle. Potem trochę stanęliście.
Tak, myślę, że znowu e, była taka, jak na początku, zaskoczyliśmy trochę Opole i, i oni trochę stanęli, natomiast gdy, gdy już się ocknęli, potrafili grać fajną koszykówkę, wykorzystać nasze błędy, których e, natomiast my nie potrafiliśmy wykorzystać ich błędów. Nie trafialiśmy do kosza z czystych pozycji, e, no i, no i to się zemściło. jedenaście na dziewiętnaście z wolnych to na, na, na naszej sali to no ciężko, ciężko po prostu wygrać mecz z taką skutecznością. Musimy się bardziej skoncentrować i, i wierzyć po prostu, żeby te rzuty wpadały, no bo mówię, trzydzieści pięć procent z gry to naprawdę mało.
Dziękuję bardzo, trenerze, dwa słowa.
Tak, tak jak mówiłem, w, w gwoli podsumowania, bo nadszedł taki czas, żeby, żeby o tym powiedzieć. Ostatni mecz Piotrka w naszych barwach. Piotrek wraca do Gdyni, był wypożyczony do końca okienka transferowego ekstraklasowego. Musi wracać do, do Gdyni i ja właśnie tutaj w tym miejscu chciałbym po pierwsze bardzo serdecznie podziękować e, organizacji, drużynie, e, klubowi e, Arka Gdynia e, za to, że mieliśmy możliwość skorzystać e, z gry takiego zawodnika jak Piotrek. E, Tutaj sporo dały, e, wydaje mi się, jakieś też moje wewnętrzne ustalenia z trenerem Mitrowiczem, któremu jestem bardzo wdzięczny. Dziękuję Ci, Milosz, za, za to, że, że, że się na to zgodziłeś. Bardzo dużo ożywienia i bardzo dużo pomocy w tym, co robiliśmy, wniósł Piotrek i to był naprawdę bardzo dobry okres dla nas. Myślę, że również dla niego. Myślę, że wraca, nieskromnie powiem, że wraca lepszy pod każdym względem. Będę obserwował, trzymał za niego kciuki. Mam nadzieję, że Mam nadzieję, wierzę w to, że, że w tej końcówce sezonu dostanie dużo szans, żeby udowadniać swoją przydatność, bo jest naprawdę utalentowanym młodym człowiekiem. Tobie, Piotruś, bardzo dziękuję. Bardzo fajny okres.
Ja, ja również dziękuję.
Mieliśmy okazję pracować wcześniej w kadrze, teraz pracowaliśmy w klubie. Mam nadzieję, że to nie po raz ostatni. Mam nadzieję, że nasze drogi się jeszcze skrzyżują, bo to wielka przyjemność z Tobą pracować. Jesteś młodym, ambitnym człowiekiem.
I tak naprawdę uważam, że wszystko, co się nie udaje albo co jest złe w twojej koszykówce, wychodzi tylko i wyłącznie z twojej ambicji. Czyli to nie jest problem, bo gdyby to wychodziło z twojego lenistwa czy, nie, czy niedouczenia, to byłby kłopot. A to wychodzi z ambicji. Jak zapanujesz nad głową, okiełznasz to, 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 to będzie znakomity efekt. Dziękuję za każdy przegrany mecz, bo się czegoś uczyliśmy. Dziękuję za każdy wygrany mecz i, i dziękuję za to, że, że byłeś z nami. Wracaj zdrowy, ćwicz. Wielkie dzięki.
Również dziękuję za danie szansy.
Dziękuję bardzo w takim razie.
Dziękujemy.
Widzimy się za tydzień.
Tak jest.